No to już mamy troszkę takiego typowego amerykańskiego, takiej zabudowy, szkło i, i metal. Bierz dolar znaleziony w Ameryce, dmuchaj na niego. I tego, ale tego nie możesz wydać.
Szczęście. Nie.
I welcome Tampa.
Szczęście.
Witamy w Tampie. Policja płynie łódką, motorówką, patroluje rzekę. No mamy taki klimat. Czyściutka woda znowu. O, znowu patrol policji. Tam otwarty most zwodzony, nie wiem czy widzicie. Ten no jak, jak wieża wygląda jakaś. No tak wieżowcowo tu trochę. Idziemy teraz deptakiem przy rzece do a, Tampa, Tampa Downtown. I w ogóle myślałem cały czas, że Tampa jest stolicą Florydy. A jest co?
Cancun, Helsinki, Tallahassee.
Nie. Tele, tele, Tallahassee. Tallahassee. Ci wodni coś wyławiają. Dwa, nie wiem, wodowozy? No bo to nie radiowóz. No w sumie tak, jak oni tu mają drogę wodną, to musi być i policja wodna.
No, taka dość artystyczna część Tampy. To jest w ogóle plac zabaw dla piesków. Fajne. Nie wiem, jaki piesek u nas ma takie warunki. Nie wiem, czy ta głowa jest płaska, czy ona jest trzy D. Ona jest trzy D, czy ona jest płaska? Z każdej strony, jak się idzie koło tego, wygląda inaczej. I chyba finalnie jest płaska. A, to taka historia. Ona jest przekrzywiona. No robi trzy D wrażenie, jest to prawdą. Instalacje U F O. Tu fajnie to wygląda, ten wieżowiec. Muzeum dla dzieci, mogą zobaczyć dinozaura. Generalnie taka, taka Tampa. Kres, jakaś stara zabudowa. Fajne stare zabudowy ceglane tu są. Takie bardzo loftowo-industrialne, a tu mamy teatr ee, w Tampie. Urokliwy zresztą też. No fajny ten budynek, podoba mi się. Thai Maritan? Thai Marican. Czyli tajska-amerykańska knajpa, tak? Ale ten do, do delivery jak z Tajlandii. Ten tuk-tuk.
Ale takie widoki też tu są. Um tu jest też. Idziemy do muzeum, ja tam widzę motocykl. Chodźcie.
Next door.
No i tak przez przypadek chyba wylądujemy na komisariacie.
He was able to pass off being on that jail because his own
A wylądujemy tu dlatego, że widzę te piękne Kawasaki Z tysiąc i śmigłowiec.
Now, um, the first war that he was between um, lay out assisted him as he built his life. So um, his mother was Matilda McKay, which is McKay is one of those family names here.
Ulica Kennedy'ego. Mamy w ogóle zieloną strzałkę dla nas. Tu jakiś, nie wiem, to był ten ratusz? To był ten sąd?
Wiesz co, może być. Salvation Army.
Niestety do muzeum nam się nie udało wejść. Spóźniliśmy się siedem minut, bo do piętnastej. A, ale był fajny Kawasaki Z tysiąc policyjny, jakiś samochód, śmigłowiec, ale widzieliśmy przez szybę tylko. No to już mamy troszkę takiego typowego amerykańskiego, takiej zabudowy, szkło i, i metal
Do whatever I can get to train.
Ale długo będziemy.
na przystanku. No to taka klasyka. Szkło, beton, stal, fontanny, wodotryski, kawiarenki.
No bardzo przyjemnie tutaj.
Teraz idziemy do...
Albo nam odjedzie właśnie.
Właśnie nam, do tramwaju, <laughs> który nam właśnie odjechał. E... <laughs> Właśnie nam odjechał tramwaj, który... Yy... który miał nas zawieźć na Ybor.
Jeszcze dziesięć minut.
Ale zaraz zobaczymy, chyba zmienił ławki na drugą stronę. Przesiadł się na drugą stronę tramwaju. Kierownicę ma jak na statku normalnie. O, tu ją widać lepiej. Stary tramwaj.
Ja siądę tu, bo tu można zrobić zdjęcia.
Ten tramwaj jest w ogóle darmowy. No, pogoniliśmy dziewczynę na hulajnodze.
To nie dziewczyny. Jedna dziewczyna.
To nie były dziewczyny?
Jedna dziewczyna, jeden chłopak.
Jedna dziewczyna, jedna chłopaka. Tu jest ten. W starą przemysłową część Tampy, która jest teraz taką rozrywkową częścią Ybor City się to nazywa. Tu zajezdnia tramwa, no, zajezdnia tramwajowa. Tu jest ten Maja. Dobra. Ale tu budują cały czas.
Siadamy?
The Bunker Sushi House. Takie urokliwe uliczki, koguty, kury chodzą. Taki trochę to jest taka Kuba trochę.
Słuchajcie, tam możemy przejść do jakiejś przepitki. Tam po tamtej stronie, widzisz?
Co? Tam też jakieś uliczki, knajpeczki, nie?
No dlatego nie wiem, czy tam nie warto.
Takie klasyczne uliczki.
I tu robią normalnie maszkadzie, browar robią, nie? To jest Tampa Bay Brewing. I robią sobie browarka i można sobie go ciachnąć.
Można im, można im
Normalnie. Panowie kręcą cygara. No rób zdjęcie, przecież. A po co są przy oknie?
Po to, żeby ich zobaczyć.
Po to, żeby...
Oh, you smell like cigars. Smell like cigars.
Ale ten szyld jest oldschoolowy. W ogóle budynek jest chyba oldschoolowy. A, budynek jest bardzo oldschoolowy. Ritz! <laughs> Kogut pieje.
Z tej drugiej strony przechodzimy, nie?
No chyba przechodzimy, bo tam... Nie no wiesz, ona się tam ciągnie dalej ta ulica, ale tam raczej już...
Tam już chyba nie ma nic.
A na tym placu co jest?
Przechodzimy i pomijamy, nie?
Nic, to już jest parking, nie? No to przechodzimy. Chlebki też niezłe. Amsterdam.
Jestem głodna, wiesz.
Co? Co jesteś? Głodna? Ja też.
To nie jest mieszkanie, to jest knajpa.
Viva Ybor. I wszędzie Kuba. Antyki, ale antyki w klimacie. Trumna stoi w pomieszczeniu. A, to są takie mega antyki.
Kubańskie i hiszpańskie. To to samo powiesz, że nie jest greckie, a tu jest hiszpańska.
Ale to jest tu już, to jest kubańska dzielnica.
To jest taka dzielnica.
I jak to mówią, jak żyć? Jak żyć? Jak żyć, jak przechodzisz ulicą i stoi taki El Camino. Jak żyć?